Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, lecimy dalej z naszą Cywilizacją sześć, naszym takim mini maratonem. To już jest piąty odcinek i ostatni dzisiaj, więc dopiero jutro już w-, pewnie wrzucę jakieś tak dwa odcinki, e, ale na dzisiaj to będzie tyle, ponieważ no jednak trochę już pograłem, jest już późna godzina, więc i tak prawdopodobnie teraz nikt za, za dużo, za bardzo nie obejrzy tych filmów, dopiero rano, więc e, nie ma co, żebym się męczył tutaj całą e, noc i nagrywał. Dobra. Lecimy z, po pierwsze, tymi barbarzyńcami, bo oni mi tu już psują moje owce piękne. Co wy nim robicie? Macie tutaj headshota. O, pięknie właśnie, headshot trafiony. Um, I lecimy dalej. Dobra, mamy expa. Produkcja. Możemy produkcję wybrać w drugim mieście. Super, to mi się podoba. Co tu możemy zrobić? Pomnik moglibyśmy zrobić. Plus dwa do kultury. Moglibyśmy też tutaj... O, właśnie, może tutaj zrobimy jakichś zwiadowców. Galera, łucznicy, rydwan. Piramid tutaj niestety nie możemy. Może jakbyśmy trochę dalej zbudowali, to byśmy właśnie może mogliśmy tak zrobić, bo tutaj pustynia jest. O, jakbyśmy tutaj trochę dalej zbudowali, albo byśmy kupili raz, dwa, trzy pola, to możemy piramidy zrobić. Zobaczymy. Um, pomnik. Pomnik czy nie pomnik? Budować pomnik? Czy może dzielnice jakieś? Zróbmy pomnik. Nie ma co. Niech będzie pomnik. Dobra. W tym momencie puszczam turę. Zostały nam trzy tury do wyroczni. Flotka cesarska Chin wypowiada wojnę Japo- Japonia jest! I Chiny się z nią biją. Dobrze wiedzieć, czyli ja jestem chyba w sumie tak na północy samej e, tej wielkiej mapy, a wszyscy są pode mną i oni się tam biją, a ja, ja siedzę na górze i mam, mam spokój tak naprawdę. Czyli po prostu dobrze trafiłem. No zobaczymy, jak to będzie. Patrzcie, już tura tylko. Strzelamy, oczywiście, że strzelamy. Zostanie nam jeszcze jeden ostrzał tam i rozwalimy go. Wtedy podejdziemy naszymi ludźmi. Spróbujemy ostrzelać potem ten, o, o, to obozowisko. Dobra, więc bez większego gadania, tura i wyrocznia, proszę was.
いかがある。
O, cześć.
我は日本国の武士道の信仰者、北条時宗。
Bushido, spoko. E, konnichiwa. E, jak to, to masz? Hojo-san. E, co tam jeszcze mogę powiedzieć? E, watashi wa Wotan. E, Wotan, Wotan, po prostu Wotan. <laughs> nie, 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 nie znam za bardzo japońskiego, tam kilka słów i tyle. Na przykład mogę powiedzieć, że to jest koloru jakiego? Nie, nie Akainu. Tylko Ak Akai, nie, Akai też czerwony. A nie pamiętam, nie chcę się zbłaźnić za bardzo. E, czy chcesz odwiedzić nasze najbliższe miasto i przekonać się o naszej gościnności? Dziękuję ci, witaj. Witaj bardzo serdecznie, czyli wy się bijecie. Gdzie w ogóle cię spotkałem? No serio, gdzie cię spotkałem?
Natknąłem się na statek pod postacią delfina.
O, pięknie.
Nazywajcie mnie w modlitwach Apollo Delphinius. Także ołtarz powinien być nazwany Delphinius i po wsze czasy należy o niego dbać.
Homer, super. Piękna, ej, ej, naprawdę fajnie ona wygląda, ta wyrocznia. Podoba mi się to, super.
Co nam mi dawała dokładnie? <laughs> Nie pamiętam już. Sprawdźmy sobie. O, widzę, że Lukas też gra w Cywilizację sześć. O, to wciąga, wciąga i to bardzo. Wyrocznia, plus jeden kultury, jeden do wiary i tam jeszcze jakieś inne bonusy, wiadomo. Dobra, więc teraz sobie co budujemy dalej? Latarnia. Czemu nie możemy? A, posiadanie latarni morskiej, aha. A latarnię morską możemy zbudować tylko i wyłącznie w dzielnicy portowej. Dobra, ja w tym momencie chciałem dokończyć dzielnicę świątynną. Czy robić coś innego? Młyn wodny też by był fajny. Nie, dzielnica świątynna. Ona tam nie będzie, o cztery tury to damy radę. Ty, gościu. O, gdzie wy wiecie? Panowie, panowie. Halo. A, nie mogę go zaatakować. Ale mamy bawełnę. Teraz nam przydałby się właśnie jeszcze tutaj robotnik. Możemy kupić ze złoto? Um, sto pięćdziesiąt złota. Okej, niedługo będziemy mieli. Poczekamy, będziemy mieli, dobrze jest. Okej, kolejna tura. Proszę czekać. Ci spieprzają, oczywiście, że spieprzają. Gdzie by to z nami się bili? To jest dzielnica zbudowana.
Ludzie, którzy nie znajdują czasu na rekreację, będą prędzej czy później musieli znaleźć czas na chorobę.
Spoko. O, Mahjong. Ale ja lubiłem kiedyś grać w Mahjonga, Boże. Spędzałem przy tym naprawdę czasami dwie trzy godziny i cały czas bawiłem się w te kurde klocki głupie. O, fajnie było, fajnie było, naprawdę. Polecam pograć czasem w Mahjonga. Bastiony. Bastion, o Boże, Bastion, stara grerka, taka fajna, Bastion. Jak ktoś grał w Bastion, to tam był piękny narrator po prostu. Gry się powinny uczyć od tego narratora. Raczej inne gry się powinny uczyć od tej gry, jak się, jak się, jak się dobiera narratorów, o tak. E, siła obrony miasta plus pięć do ataku dystansowego miasta. Aha. Budowli obronnych. A, dramat i poezja na przykład. Bym z chęcią przyjął ją. Patrzcie, jak mnie tu teraz atakują. W sumie to i tych, i tych bym mógł zabić. Kto mi więcej zada obrażeń? Ten. Lecimy z nimi. Headshot. Headshot, biatch. You just got owned. Super. Super, super, super. I co? I co w takim razie możemy zrobić? Turę puścić. Boże, już pięćdziesiąta piąta tura. Wysłaliśmy wam delegację z darem w postaci Yosegi Zukuri, naszych najwspanialszych dzieł. Spoko, siema. Doskonale. Do widzenia. O kurde, ugodnie więcej potrzeba. Musimy tak, za, za turę. Za kolej, no, w kolejnej turze dostaniemy tych. Dostaniemy... Znaczy kupimy sobie, a w sumie nawet w tej turze kupimy sobie. E, w... A, sto pięćdziesiąt złota. To jeszcze dwie tury. Dopiero wtedy będziemy mogli. Dobra, damy radę jakoś. Na pewno damy radę, musimy dać radę. Dobra, wy zabijcie ich. Ej, ci łucznicy naprawdę są dobrzy. Oni tyle expa już pewnie wbili.
No właśnie, jeden expa dostają. A czy gdzieś to jest pokazane? A tu mają poziom, okej. dwadzieścia na trzydzieści do trzeciego poziomu, super. To wy tu brońcie tego wszystkiego naszego przytułku. A cała reszta w sumie następna tura, no co mogę więcej zrobić na razie. Tam mi się buduje nowy obywatel za jedną turę, będziemy mieć już czterech, super. Tu w sumie mam dużo żywności, więc nie ma co dziwić, aż ja bym to ulepszył. O kurde, właśnie, tu są kraby. A czy zadowolenie to też jest stąd brane? U... Czy, czy nie? Ej, obszary mieszkaniowe tu mam za mało. Kurde, kurde, kurde. Nie, u-, udogodnienia są oddzielnie. Właśnie, dwa z trzech, muszę coś zdobyć tutaj. Mm, z religii. Nie, może się da. Zaraz, zaraz, zobaczymy. Dwie tury i mamy dzielnicę. Ej, oni kurde przychodzą jak kaczki, patrzcie. Kolejni. Ja to lubię, to mi się podoba. Przychodzą, dostają, odchodzą. Następna tura. Siedem. Nadwyżki żywności. A ile tu mam mieszkań? Osiem, o kurde. Będzie mi brakowało miejsc do mieszkania. No ładnie mnie zaatakował tym razem.
Świat jest sceną. Wszyscy mężczyźni i kobiety zaś li tylko aktorami.
Okej. Fajnie. Wybierz ideę. Hmm, wielka biblioteka. Uuu, wielka biblioteka, wielkie naukowiec, liczba punktów naturę plus jeden, dwa miejsca na wielkie dzieła literatury. Otrzymujesz przyspieszenie do wszystkich technologii epoki starożytnej i klasycznej. Można zbudować tylko na płaskim terenie w sąsiedztwie z kampusu z biblioteką. Okej. Teologia. O, świątynię. Mm. Bierzmy to. Nie! Co ja zrobiłem? Fuck! Nie chciałem! Przypadkiem! N- nie widzieliście tego. Y, czekajcie, nie widzieliście tego? Na pewno tego, tak się nie stało. To, to, to nie to, że ja coś zepsułem. A, i zapomniałem kupić sobie budowniczych. Gdzie ty idziesz, panie?
Nie wyobrażam sobie warunków, w których mógłby zatonąć statek. Współczesne konstrukcje statków.
Dobra. Wybierz badania. Mm. Waluta. Czekaj, pokażcie mi to drzewko. Dwa do żywności, dwa do złota i jeden do produkcji na wszystkich polach z pustynią. Nie mam pustyni, jego miasta niestety. By to bym mógł już przejść do chyba kolejnej tej, tak, średniowiecze. Warsztat. Hmm.
Chodźmy. trzynaście tur, damy radę. Zabij. Bij, zabij, panie. O, pięknie. Headshot. Headshot. Dobra, e, kupmy sobie tych. Chyba że czekajcie, ej. Czekajcie, tu jest świątynia, a tu jest... Tak, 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 to jest już dzielnica świątynna. I co, teraz mogę kaplicę zbudować tam. Tak, mogę zbudować kaplicę, która da mi dwa e, wiary, jedno miejsce dla obywateli, wielki prorok, liczba punktów natury plus jeden. Okej. W sumie fajnie, podoba mi się to. Kaplica. Ale nie chcę na razie budować kaplicy. To, co bym chciał, to albo sobie budowniczych zbudować, a hajs zostawić na razie. Albo zrobić tak, tutaj budowniczych, a tutaj kupić sobie budowniczych. Kupiec. Mógłbym też kupca zrobić i bym w sumie puścił tym razem tutaj do tego miasta, bo tam jest niebezpiecznie. Nie no, zróbmy sobie na razie budowniczego i ulepszymy sobie tutaj rzeczy. O, sfinksy możemy pobudować. O, plantacja. Super. Następna tura. Może tym razem nikt mi tu nie przyjdzie. Dobra. Chodźmy od razu tutaj. Ty, panie, chodź tutaj. Aj, są, kurde. Trochę daleko. Dobra, dobra. Teraz tak. Um, a, tu jeszcze jedna tura. Dobra, to nasza tura. Tura za turą i cały czas do rana. Jeszcze jedna tura, jeszcze jedna tura. Nie no, trzeba, trzeba kiedyś skończyć. Taka prawda. Okej, załatwiony. To w sumie teraz prawdopodobnie sobie tu chwilę poczekam.
Wasza wysokość, zaczynamy zwracać na siebie uwagę wielkich ludzi świata. Oczywiście inni przywódcy też pragną ich do siebie przyciągnąć.
Spoko.
Im bardziej wyspecjalizowane dzielnice budujemy, tym bardziej będziemy skłaniać odpowiadających im wielkich ludzi, by udostępnili swój talent naszej
Spoko. E, właśnie, lecz się. Ty, no to chodź tutaj. Napraw to. Fajnie skaczą, patrzcie na to. Um, I teraz tak. Tutaj plantację będziecie robić na bawełnie. Dzięki temu dostaniemy tutaj e, oczywiście jakieś plusy. Znaczy plusy do tego udogodnienia, bo mamy dwa z trzech. A to nie jest zbyt dobre. Okej, wy za to plantacja, plus jeden do złota. Aha. No dobra, zbuduj to tutaj. Zawsze coś więcej. A... A do tych... Do krabów? Co bym potrzebował do krabów? I to nie jest luksusowy zasób? O Boże, myślałem, że luksusowy. Szkoda, szkoda, że nie.
Sphinx? Może. Zobaczymy. Dobra, wybierz produkcję. Co możemy zrobić? Piramidy, tutaj. Brak odpowiedniego miejsca. Co musi być? Musi znaleźć się w sąsiedztwie dzielnicy rozrywkowej. Okej. Kupiec. Kupca byśmy zrobili, byśmy hajsu więcej zarabiali. To są e, trzy tury, to w sumie moglibyśmy. Ale ja chcę na, na początku zwiadowcę, bo jednak jest strasznie słabo z tym, że mam tak mało odkrytej mapy. Tutaj za to możemy zrobić... Co możemy zrobić? Dzielnicę może jakąś. Kampus. Utrzymanie jeden złota. Ale nauki by było więcej. Świątynia by była też spoko. Starożytne mury do obrony. Zróbmy sobie mury. Tak, patrzcie, jak to pięknie to będzie wyglądało teraz. To, to, to miasto też by mogło mury zyskać w końcu. O! Emisariusza mam. Mógłbym tutaj lecieć na cztery, ale w sumie czy mi się to opłaca? Sztokholm. Nauka więcej, dobra, ale to bym musiał jeszcze aż, aż sześciu tu musiałbym mieć. Kultura. Ale w dzielnicy tylko. Świątynnej. O, tu bym mógł zrobić. Dobra, zróbmy tu, tutaj, tu. Dobra, jest dwóch już, jeszcze jednego musimy zrobić. Patrzcie, jak w ogóle ta Terra Incognita zajebiście wygląda. O Boże, ale mi się to podoba. Naprawdę bardzo. Okej, następna tura. Miasta się rozwijają, to jest najważniejsze.
Nie możemy mieć prawdziwego myślenia religijnego bez teologii, prawdziwych miar i astronomii bez matematyki, ani prawdziwej produkcji żelaza bez chemii.
No, w sumie mądre. Czekajcie, bo mogę zmienić tu coś. Co ja dostałem? A, punkty wielkich naukowców. sto procent premii za sąsiedztwo z świętego miejsca, aha. Cudu żadnego na razie nie robię, co nie? Wróćmy to jednak na razie. Zawsze to produkcji nam dwa da, bo to w sumie w jednym mieście i w drugim. Hmm. Dobra, zatwierdzamy na razie. Tak. Dobra, i zwiadowca. Ty, panie, idziesz tutaj zwiedzać na dół. Ty za to cały czas się healujesz. Bo chcesz, żebyś miał full H P. Ty za to idziesz tutaj i robisz nam plantację, jak tylko będziesz mógł. Tutaj. Co zrobicie? Aha, tu możemy już robić kraby, tak? Ła, czyli kurde. Szkoda, że tego pola nie zabrali. Przydałoby się.
Dobra, zróbmy Sfinksa. Czy możemy farmę też zrobić? Żywność. A Sfinks tam kultura i wiary. Dobra, zróbmy Sfinksa. Nie jest tak źle. Okej, idea. Dobra, róbmy to zapis yy, w jakąś tą. Ale czekajcie, muszę też zobaczyć tutaj, tutaj w ideach. Drzewko pokażcie mi, proszę was. Okej, taktyki obronne, a potem mamy co? Tradycja morska, feudalizm. Tu mamy dopiero monarchę, boskie prawo. Teologii już... A, jak dwie świątynie zbudujemy, to będziemy mieli, mogli tu szybciej, bo tu mamy tak, trzy militarne. No fajnie jest nawet, czekajcie, pokażcie mi, a ustrój to gdzie indziej mogę zobaczyć. Tu mamy Republikę Kupiecką i tu teokracja. Spoko. W sumie to teraz mamy, czekajcie, ustrój. Właśnie, monarchia, teokracja, Republika Kupiecka. A przy zakupach za złoto zniżka o piętnaście procent, fajnie. Zniżka przy zakupach za wiarę. O, to by było mocne nawet. Premia do punktów wpływu, też fajne. Dobra, damy radę jakoś sobie z tym fajnym wszystkim zrobić. Dobra, kampus. Kaplica, świątynia, co? Budowa wymaga posiadania kaplicy. Aha, dobra. Młyn wodny. Hmm, powiem tak, muszę zwiększyć e, mieszkania. Co mi daje mieszkania? Kampus. No nic mi tu nie daje mieszkań. Bo wiecie, mam teraz... Chyba że młyn wodny. Nie. Bo w tym momencie ja mam tutaj dziewięć obszarów mieszkalnych, a siedem obywateli, więc jeszcze dwóch i koniec. Kulturalna dzielnica może? Albo portowa? Tutaj gość mi, znaczy babka mi mówi zalecane na portowa. Albo kaplica. Zróbmy kaplicę, to jest trzy tury tylko. Nie, nie będzie jakoś super długo. Dobra, emisariusz kolejny. I co tu mam jeszcze? Żelazo. O! Żelazo prawdopodobnie dostaliśmy od y, Sztokholmu. Super. Dobra, tutaj trzeciego i dostajemy wiarę dzięki temu. Tak, tak, jest wiara. Dobra. Ej, idzie pięknie. Ile minut? siedemnaście. To jeszcze chwilka. Tutaj zbudowałem. Zbu... A nie mam ruchu, dobra. Następna tura w takim razie. Nie lubią mnie. Wrogość, wrogość, przyjaźń. Spoko. Mógłbym też zadanie popatrzeć, jakie tam mam. A, dobra. Okej. O, zero pół miesz- obszarów mieszkalnych. Super. A wy w sumie co byśmy mogli zrobić? Żadnego takiego fajnego ulepszenia, chyba że... Tutaj też potrzebuję więcej mieszkań po pierwsze. Chodźmy tutaj. Sfinksa dru- znaczy drugiego nie będziemy budować. Dobra, wiara tam się buduje, znaczy świątynia.
Co tu się dzieje? Japonia, w ogóle, patrzcie, oni się nawalają tutaj. Nieźle. Jakieś dymy tutaj. Okej, a jak tam udogodnienia? trzy, trzy z trzech, dobra, super. Dobra, to tura w takim razie. Co się dzieje?
体、心、魂を鍛えん者武士道なり。汝の旅は伊豆国てそれをなさんや。
Ale gdzie miałby to robić twój lud? Do widzenia. Ale z tego, co mi się wydaje, on nas chyba tam trochę ten... Powiedział, o, że obraził nas, o tak. A mi się nie, nie podoba to, że nas obrażają. Dobra, budowniczy jeszcze jedną, jedno ulepszenie może zrobić. Lecimy obywateli. Tu jest, widzę, obywatel, a nic nie robi. Bawełna. Produkcja tu była. Spoko. Nie no, źle to nie jest pobudowane. Ryby możemy ulepszyć. Tak mi się wydaje. Dobra, chodźmy na rybki. O, czekajcie, źle włączyłem. Chodźmy tutaj na ryby. A ty też możesz pływać już. Hmm, ciekawe. Dobra, i z tego co widzę, już nie ma tutaj barbarzyńców, bo wybili, w sumie oni się napieprzają cały czas tutaj. A niech się biją! Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, jak to zawsze mówią. A skorzystam tutaj ja, aż ja mam nadzieję. <laughs> E, Cywilizacja Chin zakłada nową religię, taoizm. Dobra, czy mam już trzecią religię na świecie? I znam dopiero cztery z ośmiu chyba państw. Trochę mało. Dlatego też idziemy na wyprawę. Wy tu stójcie i oglądajcie, co się dzieje tak w ogóle. Wy budujcie ryby, żywność i obszary mieszkalne, super. To było ostatnie ulepszenie, jakie zrobiłeś, tak, bo tutaj dwa zrobiłem. Trzecie, dobra. W ogóle mam wiarę. <laughs> Mam trzysta jeden punktów wiary. Budujcie tą świątynię, mam świątynię zbudowaną. Czy ja mogę coś kupić teraz za wiarę? Misjonarza. O! Walka teologiczna może być nawet. Nice. W sumie to byśmy mogli tutaj przenieść do tego. Tak, weźmy misjonarza jednego. A tu, w sumie to tylko sześćdziesiąt pięć wiary kosztuje. No kurde, zaraz to zrobimy. To świątynię byśmy mogli zrobić jeszcze. cztery, cztery do wiary. O, to jest fajne.
A może trze- trzecie miasto? Na szybko. Tylko gdzie trzecie miasto byśmy zrobili? Tutaj pewnie gdzieś. Popatrzcie, jak tu jest. Kamień, kamień. Bydło, bawełna, bydło. Albo tutaj, tylko że tu byłoby za blisko Niemiec chyba, ale patrzcie, przyprawa, przyprawa, banany, tytoń. Patrzcie, tutaj w ogóle pszenica, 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 cukier, cukier, ryż. Przecież tutaj to po prostu by tak się szybko miasto rozwijało. Takie da- dalekie miasto zrobić. Kurde, można by pomyśleć nad tym, ale na razie rozwijmy sobie może nasze główne miasto. Ta świątynia mnie kusi, wiecie? Chyba że dzielnicę zbudujemy portową, bo tam byśmy jakieś cuda mogli zbudować. Portowa. Aha, portowa to musi być w taki sposób zbudowana. Usunięcie ryb. Plus jeden złota. Budujmy tutaj. I to będzie fajnie wyglądało, naprawdę podoba mi się to. Dobra. Wy stoicie, bo nie macie co robić. Okej, kolejna tura i dwadzieścia dwie minuty, więc zaraz kończymy. Ostatnia tura i kończymy. O, Niemcy z włócznikami. W ogóle, ej, oni tyle wojska mają. Jakby oni mnie teraz chcieli zaatakować, to ja nie wiem, czy bym się obronił. Na serio. A to jest złe. To prawda, ja niedługo wyjdę z rycerzami, co nie? To oni się zesrają, jak mnie zobaczą, jak ja tutaj taką, z takimi jednostkami będę jechał. Okej, obszary mieszkalne zero pół, dobra. I to było ostatnie, nie, jeszcze jedno ulepszenie mamy. Moglibyśmy Sfinksa zbudować, ale nie. Nie, pójdziemy najwyżej tu na północ i kraby sobie jeszcze jeden zrobimy. Czemu by nie? Dobra. Ale tak jak mówiłem, to była ostatnia już... Ostatnia, ostatnia już tura. Jeszcze sobie kupię tylko tego misjonarza. A tutaj jest od razu, okej. Co ty możesz robić? Aha. Prawie całość jest tutaj widzę wzięta. Tak samo tutaj. Tu już dużo jest, tu musimy już tych inkwizytorów wypu-, wypuszczać. Myślę, że te dwa państwa miasta musimy na początku złapać i potem to. Jak tu będziemy bardzo, bardzo mieć umocnioną wa-, wiarę, pójdziemy na pół-, południe. Tak, tak zrobimy. Więc ty w sumie to biegnij tutaj. Tak. Dobra, ale w tym momencie ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Taki krótki maraton, pięć odcinków z Cywilizacji pięć, sześć, przepraszam, gra Egiptem. Niedługo zacznę wrzucać kolejne odcinki, prawdopodobnie jutro.
Jak się wyśpię, ale to nie będzie już tak dużo, tylko tam max jutro dwa dziennie, potem znowu dwa dziennie w niedzielę i w poniedziałek już jeden dziennie, myślę, będę wrzucał powoli, e, zmierzając ku końcowi em, i podboju wszystkich tutaj, czy po prostu wygraniu, nie wiem, przez religię, czy cokolwiek. Dobra, e, żegnam się, dzięki wielkie, jeśli macie ochotę, możecie zostawić lajka, komentarz, nawet dla statystyk i widzimy się już niedługo w kolejnych, kolejnych odcinkach. Na razie, pa, see ya!